Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem odcinek taki troszeczkę spekulacyjny, czyli e, taki rodzaj odcinka, który nie wszyscy lubią, ale każdy chce chętnie obejrzeć, bo każdy ma nadzieję, że w związku z premierą nowej gry pojawią się jakieś e, ciekawe informacje. Więc tak do końca to nie są czyste spekulacje, bo są poparte pewnymi, może nie argumentami, a poszlakami, więc miejcie to na uwadze, ale do rzeczy. Otóż na zagranicznych częściach Discorda, czy też na forum, czy gdziekolwiek indziej, na naszym też rodzimym, pojawiają się pewne spekulacje, że być może do gry, jeżeli chodzi o zwierzęta, trafią jeszcze kozy, że będzie to hodowla kóz. A dlaczego? Dlatego, że co prawda, no to akurat może jest dosyć mała poszlaka, bo na, na tym głównym banerze, jak sobie wejdziecie na główną stronę farminga, to na głównym banerze, jak się dobrze przyjrzycie, tam za ciągnikiem widać sobie jakieś tam pastwisko, na którym teoretycznie widoczne są owce. Ale jest jedna taka trochę dziwna owca, którą wiele osób już zauważyło. Jest ona zupełnie inaczej umaszczona, jest sporo wyższa tak jakby na nogach i teoretycznie nie do końca wygląda tak jak owca, bardziej wygląda po prostu jak koza. Dużo osób na to zwracało uwagę. Były one zbywane do tej pory jakimiś tam odzywkami, jak zwykle zaczepnymi ze strony Giants, że to tylko plotka, że to nieprawda, że bla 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 i tak dalej. Więc Silver News postanowił oficjalnie zapytać o to Giants. Co ciekawe, odpowiedzieli mu, że to tylko plotka, więc zwróćcie uwagę też na to, w jaki sposób mu odpowiedzieli. Odpowiedzieli mu, że nie, to tylko plotka, ale różnica polega na tym, że jeżeli ktoś pytał o coś tam Giants w oficjalnym, w oficjalnej korespondencji czy w pytaniach, to odpowiadali tak, nie lub wymijająco. I to jest odpowiedź typu wymijającego, bo jeżeli ktoś pytał ich oficjalnie o G P S a, no to odpowiedzieli, że nie, że G P S a nie będzie. Jak ktoś pytał tam o coś innego, no to potwierdzili, że będzie. Natomiast w przypadku tych kóz po prostu powiedzieli, że to tylko plotka, tak, że to jest plotka. Więc tak na dobrą sprawę do końca nie wiemy tutaj, co się za tym kryje, bo, bo to jest jeszcze sprawa dosyć otwarta, bo jak wiecie, zwierzęta w ogóle nie zostały jeszcze zapowiedziane. Porównując hodowlę kóz do hodowli, do hodowli owiec, no to jak wiecie, tutaj wielkich różnic by nie było. I tutaj byłoby mleko na sery i gdzieś tam to wszystko byłoby pokrewne, więc nawet utrzymanie ich byłoby bardzo podobne. Więc to jest prawdopodobne. Natomiast zwróćcie też uwagę na jedną rzecz. Podczas FarmConu została przedstawiona licencja marki Rudolf Hormann. Nie będę próbował tego czytać po niemiecku, bo, bo to by mi na pewno nie wyszło. Otóż jest jedna ciekawa rzecz. Marka Rudolf Hormann robi mnóstwo, ale to mnóstwo rodzajów budynków, które w zasadzie od A do Z mogą wypełnić całego farminga po brzegi, jeżeli chodzi o rodzaj zabudowy. Jest to niemiecka firma z sześćdziesięcioletnim doświadczeniem, robią sześćset projektów rocznie, pracuje tam około siedmiuset pracowników, czyli nie mamy tutaj do czynienia z panem Kaziem ze Stodoły, który klepie wiatki z z desek gdzieś tam po godzinach, tylko mówimy tutaj o poważnej, profesjonalnej firmie, która naprawdę stawia na wysoką jakość, w tym robią też fotowoltaikę. I tutaj macie odpowiedź, dlaczego właśnie we farmingu ta fotowoltaika na garażach się pojawia. Otóż jest to firma, która produkuje hale produkcyjne, hale magazynowe, hale wystawiennicze, warsztatowe, hale do recyklingu. Naprawdę jest to firma, która ma szeroki tak jakby przekrój tego, co jest w stanie wykonać. Co ciekawsze, robi również wszelkiego rodzaju obory, robi również wszelkiego rodzaju chlewnie, kurniki, no i co ciekawe, szopy dla kóz, tak? Czyli generalnie, jeżeli coś miałoby się w grze pojawić, to zobaczcie, jedną licencją mają załatwiony rodzaj budynków, czyli po prostu na tej licencji mogliby sobie skorzystać, jeżeli chodzi o ten rodzaj zabudowy. Mało tego, robią też biogazownie, robią hale, hale rolnicze, takie typowe do przechowywania owoców, czyli tutaj pod kątem, mówię tutaj pod kątem nowych upraw, które, które będą trafiały do gry. Robią też obiekty jeździeckie, czyli oprócz tego, że stawiają powiedzmy gdzieś tam jakieś ujeżdżalnie, hale, jakieś hale dla koni, boksy budują, tak, stajnie, to, to robią też takie obiekty jeździeckie, czyli generalnie wszystkie, wszystkie ozdoby, które gdzieś tam by się mogły znaleźć na mapie, też mogłyby być licencjonowane. No i na końcu robią też fotowoltaikę, czyli oprócz tego, że, że gdzieś tam to było pokazane, to, to stawiają tą fotowoltaikę na dachach, robią jakieś takie wiatki, zadaszenia, tego rodzaju rzeczy, uzbrojone po prostu w, w panele fotowoltaiczne. Więc słuchajcie, korzystając z tej licencji, no to przekrój mają ogromny, więc możemy się domyślać, że naprawdę dostaniemy fajne budynki, z które będziemy mogli sobie stawiać na mapce, bo jak, jak sobie teraz widzicie w tle, gdzieś tam przemykają wam te obiekty, to naprawdę są one schludnie, fajnie zaprojektowane, naprawdę jakościowo robią bardzo, bardzo dobre wrażenie, więc jeżeli mieliby faktycznie coś dodać do gry małym nakładem sił, a co byłoby no niejako jakąś tam odmianą, może nie jakąś kosmiczną, jeżeli chodzi o, o hodowlę zwierząt, to wydaje mi się, że te kozy byłyby po prostu najrozsądniejsze i mieliby z nimi najmniej roboty, bo wystarczyłoby zrobić nowy model trzy D dla tej kozy, a w zasadzie reszta wiele od, od hodowli owiec by się nie różniła. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że mam, mam taką cichą nadzieję, że, no, że hodowla kur będzie rozwinięta, że skoro ta firma też na przykład ma kurniki w swojej ofercie, co oczywiście no nie jest jakimś tam wyznacznikiem, ale skoro ma, to dlaczego z tego nie skorzystać? No być może w końcu dostaniemy jakieś ogromne kurniki, które, w których będą te, te jajka produkowane na skalę przemysłową i będziemy mogli z nich korzystać w łańcuchach produkcyjnych, a nie dostaniemy jakiegoś tam, nie wiem, dostaniemy jakiś kurnik wielkości, nie wiem, gołębnika czy to i toja, który gdzieś tam produkuje powiedzmy jedną paczuszkę jajek tam przez pół dnia, tak? Więc jeżeli farming zmierza w taką stronę bardziej przemysłową, w, w łańcuchy produkcyjne i tak dalej, to chyba logicznym byłoby, żeby te kurniki w końcu miały jakąś większą pojemność i większą moc przerobową, tak jak to miało miejsce w modach, niż, niż względem tego, co, co było w podstawce. Ale słuchajcie, to jest jedna rzecz, jeżeli chodzi o hodowlę kóz i powiązanie tego z licencją, która mogłaby zostać niejako do tego wykorzystana.
Jest jeszcze jedna rzecz. Na prezentacji mapy Elm Creek pojawiło się takie dosyć ciekawe ujęcie, gdzie w, w polu widać dziwnego rodzaju zagłębienia i zagniecenia. Od razu powiem, że, że nie są to zniszczenia, które mogłyby być wywołane przez destrukcję gdzieś tam kół jakiejś maszyny czy ciągnika. Ewidentnie widać, że to są takie ciemne plamy, tak jakby po prostu coś by tam zgniło albo po prostu w tym miejscu ta uprawa by nie wyrosła, no bo nie są to chwasty, nie jest to wygniecenie od pojazdu, czyli ewidentnie widać, że, że coś tam się dzieje niedobrego. I jak pamiętacie C G I, to tam była taka scena, gdzie ta kukurydza gdzieś tam obumarła, tak? Więc zaatakowała ją powiedzmy jakaś tam choroba, dajmy na to. Więc sprawa tutaj jest jeszcze dość otwarta. Być może przy okazji tego, że ten system wzrostu chwastów został zmieniony, to tutaj dojdą jeszcze jakieś sytuacje związane z chorobami, ale to jest spekulacja numer dwa. Spekulacja numer trzy, słuchajcie, no jest jeszcze tak zwane menu związane z pracownikami i tutaj jest pole do popisu dość szerokie i otwarte. Można sporo tutaj zrobić. Mamy standardowe przywołanie pracownika, jak wiecie, w Farmingu dwadzieścia dwa oraz mamy jeszcze jakieś tajemnicze menu, które do tej pory nie zostało odkryte przed nami, więc to wszystko zostanie jeszcze nam zapowiedziane. Co z tej zapowiedzi wyjdzie, to zobaczymy. Na przykładzie mobilnych farmingów gdzieś tam z poprzednich odsłon było tam bardzo wygodne rozwiązanie. Otóż y, można było tego pracownika wysłać sobie do jakiegoś punktu skupu. To znaczy, nie dość, że można było gdzieś tam klaksonem tego pracownika sobie przywołać, który podjechał i mogliśmy sobie tam wyładować to, co mieliśmy w zbiorniku, to można było mu od razu zlecić, żeby, żeby pojechał do danego punktu skupu i wrócił w to miejsce, z którego go wysłaliśmy. Czyli wersja mobilna niejako zawierała rozwiązanie, które macie na Courseplayu albo na, na tego typu rzeczach w Farmingu dziewiętnaście na modach. Tutaj mamy oficjalną informację, że G P S-a nie będzie, aczkolwiek ja mam cichą nadzieję, że G P S dołączy razem z D L C Precision Farming na wiosnę przyszłego roku, ale to takie moje prywatne zdanie. Więc słuchajcie, wracając do tych pracowników, co mogliby tam zaimplementować? No generalnie faktycznie mogłaby się pojawić taka sytuacja, że jeżeli miejsca ze skupami na mapie byłyby stałe, mówimy tutaj oczywiście o mapach podstawowych, to fajnie byłoby, żeby nacisnąć po prostu sobie jeden przycisk, wysłać tego pracownika do skupu i, i zająć się dalej swoją pracą, tak bez używania dodatkowych modów. Bazując jeszcze na mobilnym farmingu, to tam była jeszcze lepsza opcja, bo tego pracownika można było po prostu wysłać w dowolne miejsce na mapie. On poruszał się wyznaczonymi drogami, ale i tak docierał tam, gdzie go wysłaliście, więc tutaj kwestia by wyglądała tak, że, że będąc przy tym, przy tym menu, przy pracowniku, trzeba byłoby otworzyć mapkę i kliknąć po prostu albo numer pola, albo miejsce, w którym on mógłby sobie pojechać. Więc ym, miejsca na rozwój dla pracowników jest dużo. Co z tego Giants ym, wymyśli, no to pewnie się jeszcze dowiemy, no bo do premiery zostało sporo czasu i sporo rzeczy nie zostało jeszcze zapowiedzianych. Słuchajcie, pewne ciekawostki znalazły się też w Q and A, które były przedstawione na, far-, na FarmConie, czyli w pytaniach i odpowiedziach.
No i postaram się dla Was kolejny materiał zrobić jeszcze o tym, bo tam było, tam było kilka ciekawych informacji. Było też kilka odpowiedzi wymijających na zasadzie, że trafił ktoś w punkt z pytaniem, na przykład właśnie było tak z tym pytaniem odnośnie pracowników. No i tutaj w zasadzie odpowiedź nie padła, bo to jest, to była, to była rzecz, która dopiero zostanie zapowiedziana, o której nie chcieli, nie chcieli mówić, więc takich smaczków w tych pytaniach troszeczkę było, więc postaram się kolejny odcinek po prostu o tym trochę Wam opowiedzieć. Ok, na dzisiaj to tyle. Cześć.